Na splashu tak o.
Ale mam plan, ale mam plan. Nie wypalił ten plan. Pana to, pana to. BUM!
<laughs>
<laughs> Zdążyłem.
To jest normalnego gramy?
No normalne.
A, bo <laughs> ja mówiłem, chcę to nagrywać szybkie, po czym ty, no dobra, a <laughs> teraz patrzę, coś mam za dużo tych kropek.
<laughs> A zapomniałem, że są szybkie gry w Valorancie.
<laughs>
Ja chciałem rankeda odpalić, ale nie puściło. Jest dla mnie taka mech.
Z klasą normalnie.
Mhm.
Mhm. <laughs> Chłopaki się chyba szybko poddadzą, mam takie wrażenie.
No, będziesz miał twoją szybką grę. <laughs>
<laughs>
O, <laughs> a propos.
Nie wiesz, że byłem tą neony, chyba nie używam chyba żadnej umiejętności?
Ty no, ani raz kurwa nic żeś nie użył.
<laughs>
Dosłownie nic.
Czym wiesz, ja gram w jakiś, nie wiem, Overwatch, teraz już wszystkie tam.
Tam też masz abilitki. To jakbyś... <laughs> Nawet nie wiem, jak to mogę porównać. Jak to kurwa mi znowu myszka pada, bateria.
Ten.
Aha, bo ja chyba przez ostatni tydzień w ogóle nie włączyłem. PogChamp. No, pozdro. Się chłop odpali, zacznie sobie przypominać wszystkie... <laughs> A, ale z nim leci w chuja, jasny gwint. No to żeś odjebał.
O.
<laughs>
Nice try, bro.
<laughs>
O kurwa, miałem granat, zapomniałem.
Moje ulubione zajęcie. A ty by do mnie mówisz, że ja nie pamiętam umiejętności. <laughs>
<laughs> No co ja ci mogę powiedzieć? Bywa! Zaczyna zabawa. Patrz, jeszcze raz widzę, żeby ktoś nie brał Valoranta. Że nie brał Vandala.
O, chciałem zabić Gekko, zabiłem gościa za nim. O, shit.
O, dostał w łeb, dostał w łeb!
Tampię na spike.
Gdzie jest Spike?
Na respie.
Czy... <laughs> No, oj chuj.
O. <laughs>